Ola, dziś kończysz Holistyczną Szkołę Trenerów. Właściwie skończyłaś. Podziel się proszę wrażeniami. Powiedz, jak się czujesz w tym momencie.
No ja nie wiem, jak się czuję. <laughs> W tej szkole spotkałam się ze swoim nie wiem, a myślałam, że dużo wiem. Więc wiem i nie wiem. Ale tak naprawdę, jeżeli zamierzacie tu przyjść, to przeczytajcie dokładnie instrukcję, bo w tej instrukcji jest informacja, że ta szkoła zmienia życie. Otóż moje może nie zmieniła, ale na pewno dopełniła. Więc jeżeli pytasz, jak się czuję,
<laughs> Pytam.
to czuję się dopełniona, czuję się spełniona, czuję się syta, czuję się pełna, czuję się silna, czuję się energetyczna, czuję się w mocy i w miłości. Więc ja dziękuję bardzo.
Dziękuję, że z nami byłaś.
Tobie, tak, i wszystkim. I serdecznie polecam.
Cieszę się. Miło mi to słyszeć. To musiał być dobry rok dla ciebie <laughs> chyba, bo dla nas był.
Bardzo dobry.
<laughs> Dzięki.
Bardzo dobry. Dziękuję.
Dzięki piękne.